Jest poniedziałek, dziewiętnastego maja. Pierwszą turę wyborów prezydenckich wygrał Rafał Trzaskowski, zdobywając trzydzieści jeden przecinek trzydzieści sześć procent głosów. Dostał trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy głosów więcej niż Karol Nawrocki. Jednak najistotniejszymi liczbami wieczoru wyborczego było łączne poparcie dla Sławomira Mentzena i Grzegorza Brauna, którzy zgromadzili ponad dwadzieścia jeden procent głosów. Oraz słaby wynik kandydatów wystawionych przez partie koalicyjne. Magdalena Biejat i Szymon Hołownia łącznie dostali dziewięć przecinek dwadzieścia cztery procent głosów. Pierwsze wrażenie z wczorajszego wieczora było takie, że Karol Nawrocki ma otwartą drogę do pałacu. Proste sumowanie wszystkich głosów prawicowych to około pięćdziesiąt dwa procent wskazań. Dziś z działem politycznym dosyć długo siedzieliśmy nad liczbami bezwzględnymi, a z nich wyłania się jednak bardziej zniuansowany obraz. I tu Państwa nie zaskoczymy. Możemy powiedzieć sobie, że o włos wygra jeden z kandydatów. A który? Tego dowiemy się za dwa tygodnie. Zapraszam na Nasłuch, który dziś ukazuje się gościnnie w Dużym Pałacu. Zacznijmy od szybkiego podsumowania wyników. Joanno, czy Rafał Trzaskowski zawiódł?
Trzaskowski nie poniósł porażki w tych wyborach, w tej pierwszej turze, ale myślę, że zawiódł wielu swoich zwolenników. Zastanawialiśmy się, jaki może być ten wynik i co będzie sukcesem przed wyborami i mówiliśmy wtedy, że przewaga nad Nawrockim rzędu cztery pięć punktów to będzie sukces Rafała Trzaskowskiego, który przez ogromną większość kampanii miał bardzo dużą przewagę nad kandydatem PiSu. Trzaskowski był pierwszy. Udało mu się uzyskać wynik trochę wyższy niż średnie notowania Platformy, co jest też względnym sukcesem. Jednak ta bliskość wyniku, niecałe dwa punkty procentowe do Karola Nawrockiego sprawia, że ciężko uznać ten wieczór za wielki sukces Rafała Trzaskowskiego.
No to przechodzimy tym samym zgrabnie do Karola Nawrockiego. Wojtku, czy Karol Nawrocki zaskoczył?
Karol Nawrocki zebrał więcej głosów niż wskazywało na to większość sondaży, co jest sukcesem. Ma duże szanse na zwycięstwo, jak wynika z rozkładu głosów w ogóle, o czym pewnie jeszcze będziemy rozmawiali. I wygląda na to, że nie dotknęła go jakoś bardzo afera mieszkaniowa, ponieważ zbliżył się do notowań PiSu, a być może nawet po prostu takie jest poparcie PiSu dzisiaj. Na drugą nóżkę można zwrócić uwagę, że w porównaniu z wyborami w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdy PiS miał siedem i sześć miliona głosów, teraz Karol Nawrocki dostał tych głosów pięć przecinek osiem miliona, czyli prawie dwa miliony wyborców PiSu w taki czy inny sposób zniknęło z tej mapy poparcia Nawrockiego.
Michale, a skąd czerpie siłę skrajna prawica?
Skrajna prawica w ogóle osiągnęła świetny wynik w tych wyborach. Szybkie liczby. Mentzen zdobył prawie trzy miliony głosów w liczbach bezwzględnych, to jest dokładnie dwa miliony dziewięćset tysięcy. Z kolei Braun milion dwieście czterdzieści tysięcy głosów, co razem daje ponad cztery miliony głosów na skrajną prawicę.
No i jeżeli chodzi o to, skąd oni czerpią głosy, to może najpierw zostanę przy Mentzenie, który jednak osiągnął historyczny wynik dla Konfederacji, bo to jest prawie piętnastoprocentowy rezultat. No i tutaj, jak sobie popatrzymy w dane exit polla przeprowadzonego przez Ipsos dla T V P, T V N oraz Polsatu, no to wynika, że Mentzen przede wszystkim bardzo mocno zmobilizował ludzi, którzy na przykład w dwudziestym trzecim roku nie głosowali w wyborach parlamentarnych, czyli ludzi, którzy mniej tą polityką się interesuje. Aż dwadzieścia dziewięć procent takich wyborców zagłosowało na Sławomira Mentzena. Przejął też wyborców Szymona Hołowni, tutaj trochę w mniejszym stopniu, bo prawie jedenaście procent wyborców trzeciej drogi zagłosowało w tym roku na Mentzena. No ale też co ciekawe, aż szesnaście procent wyborców, którzy pięć lat temu z kolei głosowali na Andrzeja Dudę, zdecydowało się oddać głos na Mentzena. Wydaje się jednak przede wszystkim, że tutaj dużą rolę odegrała mobilizacja najmłodszych wyborców, ponieważ w tym elektoracie między osiemnastym a dwudziestym dziewiątym rokiem życia frekwencja była w tym roku najwyższa.
A Sławomir Mentzen w tej grupie wygrał.
Dokładnie.
To wydaje mi się, że jest element odpowiedzi na to, co się stało z tymi wyborcami PiSu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Te szesnaście procent wyborców Andrzeja Dudy prawdopodobnie to byli wyborcy PiSu, którzy jednak wybrali Sławomira Mentzena nad Karolem Nawrockim. Jedziemy dalej. Czy to były dobre wybory dla lewicy, Michale?
Nie dla całej lewicy to były dobre wybory. Na pewno zdecydowanie bardziej ucieszony dziś jest Adrian Zandberg, chociaż jeszcze wczoraj wieczorem miał tych powodów do radości nieco więcej niż dzisiaj rano. Ostatecznie skończył na szóstym miejscu za Grzegorzem Braunem i za Szymonem Hołownią. Jednak mimo wszystko dla niego ten wynik w okolicach czterech i pół procent jest dobrym wynikiem, wynikiem, który pozwala myśleć partii Razem o samodzielnym starcie w wyborach parlamentarnych za dwa lata. No i zdecydowanie z tej dwójki lewicowych kandydatów Biejat-Zandberg to właśnie potężny Duńczyk może być zdecydowanie bardziej zadowolony z tych wyborów. Natomiast jeżeli chodzi o Magdalenę Biejat, no tutaj ten wynik jest na pewno lepszy niż wyniki ostatnie kandydatów lewicy w wyborach prezydenckich. Magdalena Biejat przekroczyła cztery procent, natomiast no jednak ten wynik chyba nie pozwala całej lewicy patrzeć z optymizmem w przyszłość. No znów tutaj patrząc się na wybory w dwudziestym siódmym roku, wybory parlamentarne, no z takim wynikiem Nowa Lewica nie weszłaby do Sejmu.
Natomiast z drugiej strony, jak się patrzy na to i porównuje wynik całej trójki tych wyborców lewicowych do notowań lewicy, no to prawdopodobnie tutaj wyborcy lewicowi zdobyli więcej głosów niż w tym momencie notuje lewica w sondażach partyjnych. Ostatnie pytanie podsumowujące, Wojtku, czy zaskoczyła cię frekwencja w tych wyborach?
Tak, czego się zresztą spodziewałem, <laughs> ponieważ nie miałem zielonego pojęcia, jaka będzie frekwencja i zdaje się, że w ogóle nie było specjalnie wiarygodnych prognoz, jeśli chodzi o frekwencję, w związku z czym każdy wynik byłby w pewnym sensie zaskakujący. Tym razem udało się Polakom pobić rekord. Nigdy w historii pierwszych tur wyborów prezydenckich frekwencja nie była tak wysoka. To było ponad sześćdziesiąt siedem procent uprawnionych do głosowania, którzy z tego prawa skorzystali. No i to jest, prawdę mówiąc, jeden z najlepszych wyników w historii jakichkolwiek wyborów. Wyżej była tylko chyba druga tura w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku i oczywiście wybory parlamentarne w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Wydaje mi się, że jeszcze takim małym przypisem do tego wątku frekwencyjnego jest jednak ta niesamowicie wysoka frekwencja wśród najmłodszych wyborców, to o czym wspominał Michał. Wydaje mi się, że w Polsce coś się zmieniło. Ja jednak wychowywałem się w Polsce i od wielu, wielu lat żyłem w Polsce, w której młodzi nie głosują, głosują starzy, starzy decydują o wynikach wyborów. W tych wyborach rzeczywiście tą frekwencję, zdaje się, pociągnęli młodzi. Joanna.
Tak, chociaż ona nie była znacząco wyższa niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w wyborach parlamentarnych, ale w porównaniu z poprzednimi latami rzeczywiście ta frekwencja wśród młodych, zwłaszcza jeszcze porównując do wyborców z kolei najstarszych, u których frekwencja była na poziomie zaledwie sześćdziesiąt procent, to tutaj ten udział młodych w głosowaniu był bardzo wysoki.
To ja może tylko szybko wrzucę, skąd taki wynik wśród najmłodszych. Myślę, że na ten moment, na szybko, na dzień po wyborach możemy wyróżnić dwie kwestie, to znaczy przede wszystkim nadreprezentacja kandydatów antysystemowych, to znaczy mieliśmy Mentzena, Brauna, Zandberga i jeszcze Stanowskiego, a tak naprawdę nawet Joannę Senyszyn pewnie do tego worka można wrzucić.
I Artura Bartoszewicza.
I Artura Bartoszewicza, oddajmy Wojtkowi to co jego. A druga rzecz to jest obecność Krzysztofa Stanowskiego, który w tej kampanii pełnił dwie role. Tutaj myślę, że na rzecz frekwencji wśród młodych zagrała ta jego rola nie kandydata, ale jednak człowieka, który o tych wyborach pisał, mówił i nagrywał bardzo dużo. Stąd na ten moment moim zdaniem taka frekwencja wśród najmłodszych wyborców.
Dobrze, dziękuję wam za to podsumowanie. Teraz przechodzimy do drugiej części naszej szybkiej rozmowy, czyli do mojego pytania do was. Jakie są klucze do Dużego Pałacu? Jakie są klucze do tego wyścigu wyborczego? Pierwsze pytanie do Michała. Czy wyborcy antysystemowi zagłosują w drugiej turze?
No to jest chyba jedno z cięższych pytań przed tą drugą turą. To pewnie znów musimy trochę podywagować i rozdzielić to na konkretnych kandydatów. Wydaje się, że tutaj najmniej zmobilizowani wyborcy antysystemowi, żeby zagłosować w ogóle w drugiej turze, żeby pójść do urn, będą sympatycy Grzegorza Brauna, który moim zdaniem nie poprze żadnego z kandydatów wprost. To jest też dosyć jeszcze moim zdaniem niezbadany elektorat, o którym mało wiemy i ciężko mi na razie spodziewać się, żeby ci wyborcy tłumnie ruszyli pierwszego czerwca do tej drugiej tury. Pewnie trochę lepiej będzie z wyborcami Sławomira Mentzena, którzy jednak w zdecydowanej większości zagłosują na Karola Nawrockiego, ale tutaj też no, nie wykluczamy, że jakiś tam procent, no, na ten moment pewnie około dziesięć do piętnastu procent jego wyborców jest w stanie jednak poprzeć Rafała Trzaskowskiego w tej drugiej turze wyborów.
Na tym etapie jesteśmy w trakcie próby zbadania tego i próby spojrzenia analitycznie na te elektoraty na podstawie tych narzędzi, które są nam dostępne. Patrzymy i czytamy wszystkie C B O S-y o przepływach w drugiej turze. Patrzymy też na exit polle z tych wyborów i z poprzednich wyborów. Natomiast moja intuicja jest odrobinkę inna, to znaczy ja mam taką intuicję, że duży kawałek tego elektoratu Grzegorza Brauna to jest elektorat ultrakatolicki, który jednak w tych wyborach zagłosuje, ponieważ zmobilizuje ich strach przed Rafałem Trzaskowskim i to są wyborcy, którzy zagłosują za Karolem Nawrockim, nawet jeżeli niespecjalnie go lubią i niespecjalnie go poważają. Natomiast moja intuicja jest taka, że jest spora grupa wyborców Sławomira Mentzena, którzy po prostu w tej drugiej turze nie zagłosują. To są ci młodzi antysystemowi wyborcy, którzy głosowali pierwszy raz i jednak są bardzo źle nastawieni do obu tych kandydatów, do obu partii, które tych kandydatów wystawiają. Więc tutaj taka delikatna polemika. Joanno, pytanie do ciebie o coś, co jest bardzo niezbadaną wartością, czyli o nowych wyborcach w drugiej turze. Czy możemy się spodziewać, że pojawią się jacyś nowi wyborcy w drugiej turze i jak oni się mogą zachować?
Tak, myślę, że pojawią się nowi wyborcy. Historycznie zawsze, nie licząc wyborów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku prezydenckich, w drugich turach frekwencja była wyższa niż w pierwszych turach. W dwa tysiące dwudziestym roku frekwencja wzrosła z sześćdziesięciu czterech procent w pierwszej turze do sześćdziesięciu ośmiu procent w drugiej turze i doszło wówczas milion dwieście tysięcy wyborców w ciągu tych dwóch tygodni. sześć procent wszystkich głosujących w drugiej turze to byli nowi wyborcy. Patrzyłam, jak się rozłożyły ich głosy w drugiej turze tych właśnie nowych wyborców i tutaj Rafał Trzaskowski miał niewielką przewagę, to znaczy sześćset jedenaście tysięcy wyborców Rafała Trzaskowskiego to były osoby, które w pierwszej turze w ogóle nie wzięły udziału i sześćset pięć tysięcy wyborców Andrzeja Dudy to były osoby, które w ogóle nie wzięły udziału w pierwszej turze.
Dobrze, to ja tylko tutaj bym dopowiedział, że mam wrażenie i tak jak pamiętam dwa tysiące dwudziesty rok, to że tam była bardzo silna mobilizacja obu tych elektoratów i że rzeczywiście trochę było tak, że po prostu obaj kandydaci w drugiej turze jeszcze zmobilizowali więcej swoich wyborców. Pytanie brzmi, czy w tej pierwszej turze, jaki był stopień mobilizacji elektoratów tych dwóch stron i czy nie jest tak, bo tak mi podpowiada intuicja, ale mogę się mylić, że jednak Karol Nawrocki wycisnął wszystko, co mógł z elektoratu Prawa i Sprawiedliwości, że rzeczywiście była silna mobilizacja tej strony antyrządowej, a Mam takie poczucie, że była dosyć niska mobilizacja wyborców Rafała Trzaskowskiego.
Oczywiście my tutaj nie dysponujemy jeszcze wszystkimi liczbami i trzeba będzie nad nimi usiąść i jeszcze to na spokojnie policzyć, ale ja spojrzałem na przykład do danych P K W z dwa tysiące dwudziestego piątego roku i porównałem to z dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem i to by potwierdzało jakoś twoją intuicję, bo na przykład w tych największych miastach liczba głosujących spadła mniej więcej o pół miliona ludzi. P K W bierze pod uwagę dziesięć czy dwanaście największych miast w Polsce, no to jest właśnie pół miliona ludzi, którzy odpadli gdzieś po drodze i nie chciało im się zagłosować. Pytanie, czy to była kwestia pogody, czy to była kwestia kandydatów, czy to była kwestia kampanii, ale dość powiedzieć, że co, czy to była żółta kartka i świadoma decyzja.
Czy to była żółta kartka?
Krótko mówiąc, wydaje się, że rzeczywiście jest jakaś rezerwa jeszcze po stronie Trzaskowskiego na pewien wzrost poparcia i wzrost mobilizacji w tym jego mateczniku.
To nas zgrabnie prowadzi do kolejnego pytania, to znaczy jak oceniacie potencjał kampanijny obu kandydatów i sprawności sztabu właśnie w mobilizacji.
No cóż, sztaby stały się dwa. Jeśli chodzi o sztab Nawrockiego, to oni, mam wrażenie, że czują, że są na fali i że to zwycięstwo jest w zasięgu ręki. Co więcej, oni nie muszą się w zasadzie oglądać na lewicę. Oni muszą czerpać ze swojej prawej strony, licząc na to, że uda się zmobilizować braunistów i fanów Sławomira Mentzena, a prawdopodobnie też sięgną po wyborców Krzysztofa Stanowskiego, Marka Jakubiaka. To nie są wielkie liczby, ale w coś czuję, że w tej drugiej turze każde dziesięć tysięcy głosów będzie na wagę złota. W związku z czym spodziewam się ostrej retoryki, spodziewam się dalszego prawoskrętu kandydata i no, dynamicznej kampanii, w której Nawrocki będzie robił wszystko to, co robił, tylko tak jeszcze do potęgi drugiej. Już zapowiedzieli pisowcy, że będzie kontrmarsz w Warszawie dwudziestego piątego maja, który będzie równolegle do marszu zwołanego przez Donalda Tuska. Później highlightem tego ostatniego tygodnia ma być konferencja C PAC w Rzeszowie z prawdopodobnym udziałem jakiegoś ważnego gościa ze Stanów Zjednoczonych. Na razie mówi się o J D Vance'ie. Takie spotkanie Nawrockiego, no to mimo wszystkich sporów, które budzi postać Vance'a, jednak będzie budowało jego autorytet po tej prawej stronie jako człowieka, w którym wiceprezydent Stanów Zjednoczonych widzi partnera do rozmowy i przyszłego prezydenta.
Poza tym też zagospodaruje uwagę mediów przez dobre dwa trzy dni przed drugą turą, a nawet może wjechać na ciszę wyborczą, bo będzie to wizyta bardzo ważnego gościa w Polsce. Chciałem się odnieść do tego, co ty mówiłeś na temat tej przewagi strategicznej, jaką ma Karol Nawrocki. Rzeczywiście jest tak, że Karol Nawrocki ma dużo prostszą drogę i dużo spójniejszą opowieść dla wyborców, których musi zmobilizować i których musi przekonać do siebie. Po prostu musi pójść w prawo. Z drugiej strony to jest coś, co też może mobilizować tą drugą stronę, czyli wyborców Rafała Trzaskowskiego. Z kolei Rafał Trzaskowski ma inny problem, ma dużo trudniejsze strategiczne zadanie, jeżeli chodzi o budowanie przekazu, bo musi mówić z jednej strony do wyborców lewicowych, z drugiej strony musi mobilizować swoich zdemobilizowanych wyborców, a jeszcze musi mrugać trzecim okiem do wyborców prawicowych i ultraprawicowych, więc tutaj każdy ma swoje silne i słabe strony.
Tak, no i u Trzaskowskiego myślę, że z jednej strony na pewno nastroje w sztabie są gorsze niż u Nawrockiego, bo ten wynik, oprócz tego, że udało się dowieść zwycięstwo, to jak patrzymy na bardzo wysokie wyniki, zwłaszcza tych ultraprawicowych kandydatów, to myślę, że nie mogą one budzić entuzjazmu u współpracowników Rafała Trzaskowskiego, a z drugiej strony słyszę to od różnych działaczy Platformy Obywatelskiej, że mobilizacja tutaj jest ogromna i myślę, że będzie ogromna. Myślę, że tutaj sztab i działacze włożą bardzo dużo energii, żeby jednak to zwycięstwo dowieść, bo od tego zależy ich polityczna przyszłość. Z jednej strony Trzaskowski będzie musiał mobilizować wyborców lewicowych, bo jest ich dużo i jemu na nich zależy i też w swoim pierwszym przemówieniu pokazał, że postulaty dla lewicy będą dla niego ważne. No ale z drugiej strony jest właśnie P S L. Wiemy, że Kosiniak-Kamysz będzie chciał pomóc Rafałowi Trzaskowskiemu i myślę, jeszcze nie mam tego dokładnie zbadanego, że wyborcy P S L-u mogli nie pójść bardzo tłumnie na te wybory w pierwszej turze.
Oni już chyba tłumnie w ogóle niczego nie mogą zrobić. To nie jest duży tłum.
Ale myślę, że Władysław Kosiniak-Kamysz włoży sporo energii w to, żeby działacze jego partii również zagłosowali na Rafała Trzaskowskiego. Myślę, że na korzyść Trzaskowskiego również gra fakt, że on teraz już rywalizuje wyłącznie z Karolem Nawrockim. Zobaczymy, jak mu pójdzie tym razem w debacie. No, przypomnę, że ta ostatnia debata w T V P nie wyszła Rafałowi Trzaskowskiemu. Był zmęczony, bez energii, bez jakiegoś silnego przekazu. Teraz myślę, że no, nie będzie mógł sobie pozwolić na ten błąd, ale też konfrontując się jedynie z Karolem Nawrockim, który jest obciążony aferą mieszkaniową, która myślę, że może działać na wyobraźnię wyborców Trzaskowskiego, ale też przede wszystkim wyborców lewicy, ale też jest politykiem niedoświadczonym, politykiem bez żadnego dorobku. Myślę, że ta konfrontacja może tutaj działać na korzyść Rafała Trzaskowskiego.
No ja myślę, że tutaj przed Trzaskowskim jest podstawowy dylemat do rozstrzygnięcia, czyli albo jakaś próba kontynuacji tego, co oglądaliśmy przed pierwszą turą, czyli trochę granie na demobilizację tej drugiej strony, trochę ściubienie tego poparcia, tutaj spotkanie z Kosiniakiem, tutaj rozmowa z Zandbergiem, tutaj jakiś endorsement od Hołowni i Magdaleny Biejat. I na razie trochę tak to wygląda. Znaczy te pierwsze godziny tej kampanii przed drugą turą to idzie w tę stronę. No a drugi wariant, druga strona tego dylematu, no to jest pójść w budzenie olbrzyma, I straszenie PiS-em i Konfederacją i sojuszem skrajnej prawicy i przekreśleniem dorobku tego rządu, tej koalicji. I jakbym ja miał jakąś kampanię do e, zrobienia, to chyba poszedłbym w tę drugą stronę i w ten sposób próbował wojować, bo jakoś nie chce mi się wierzyć, że Trzaskowski, nawet gdyby teraz obniżył kwotę wolną od podatku, to znalazłby klucz do wyborców Grzegorza Brauna czy Sławomira Mentzena.
Ja bym zgadywał, że te pierwsze dni będą tak jak mówisz, że one jeszcze będą w tym trybie pierwszoturowym, ale że im bliżej weekendu, im bliżej marszu, tym bardziej będzie spojrzenie ku olbrzymowi i jednak granie strachem, z jednej strony strachem przed Karolem Nawrockim, z drugiej strony przed brunatniejącą Polską, a z trzeciej strony przed chaosem, który zapanuje w tym kraju w sytuacji, w której Karol Nawrocki by to wygrał. I wydaje mi się, że tak strategicznie i taktycznie to są pierwsze dni na, czy tam pierwsze godziny tak naprawdę na rozruch i próbę przekonania do siebie wyborców pozostałych kandydatów, którzy odpadli w pierwszej turze, ale im bliżej pierwszego czerwca, im bliżej marszu, tym bardziej będzie się rozpędzała jednak ta taka narracja strachu i mobilizacji i tutaj też prawdopodobnie włączy się i będzie się włączał Donald Tusk i wszystkie zasoby wokół Donalda Tuska.
A ja właśnie mam tak, że zastanawiam się, czy i na ile włączy się Donald Tusk, bo myślę, że jest to postać, która może odstraszać wyborców lewicowych, a Trzaskowski będzie chciał ich mobilizować, a nie demobilizować. I właśnie to jest też moja wątpliwość dotycząca tego Olbrzyma, bo Olbrzym bardzo mocno mi się kojarzy z Tuskiem i to była świetna strategia na wybory parlamentarne, w której Platforma chciała dowieść trzydzieści procent, ale teraz Trzaskowski musi dowieść pięćdziesiąt procent i w inny sposób mówić do wyborców niż Donald Tusk swoją narracją i swoją postacią przemawiał w wyborach w kampanii parlamentarnej w dwudziestym trzecim.
Słyszę, co mówisz i też myślę, że włączenie się mocniejsze Donalda Tuska w tę kampanię jest ryzykowne i myślę, że to nie jest tak, że jego będzie bardzo dużo w tej kampanii, natomiast wydaje mi się, że to, czego najbardziej potrzebuje Rafał Trzaskowski w tym momencie, to jest energii i mobilizacji i moim zdaniem to jest to, co Donald Tusk, szczególnie Donald Tusk, który jednak będzie wchodził w te jakieś momenty kampanijne w tych ostatnich dwóch tygodniach na świeżości i z takim dużym ładunkiem energetycznym, to jest to, co on może przynieść Trzaskowskiemu. A moja teza jest taka, i tu bym kończył tą rozmowę, ale zapytał was o to, że tak naprawdę, szczególnie patrząc na wyniki tej pierwszej tury i też patrząc na to, w jakim kierunku po prostu zmierza polityka, nie tylko w Polsce, ale ogólnie na świecie, to będą wybory przeciw, a nie za. To jest pytanie, komu się uda bardziej zmobilizować swój elektorat, który będzie się obawiał i że to jest ten najniższy wspólny mianownik, to znaczy wyborcy Trzaskowskiego to będą ludzie, którzy nie będą chcieli oddać Polski w ręce Karola Nawrockiego. Wyborcy,
I Grzegorza Brauna, i Sławomira Mentzena.
wyborcy Karola Nawrockiego to będą wyborcy, którzy nie będą chcieli oddać pełni władzy Donaldowi Tuskowi. I tak naprawdę koniec końców my zbliżamy się do tego momentu ubitej ziemi i uciekanie przed tą polaryzacją myślę, że nie może się zakończyć dobrze, ponieważ jest potrzebna ta energia, żeby dowieść ten wynik.
Chyba się zgadzamy, jak tutaj siedzimy, że Z tych elementów, z których składa się pierwsza tura, Rafał Trzaskowski nie zbuduje sobie drogi do pałacu. No, po prostu to się nie składa. Tu się musi coś wydarzyć w jego kampanii, muszą dojść jakieś nowe elementy, więc musi moim zdaniem dojść do jakiejś zmiany strategii i uderzenia w te najwyższe tony i w bębny.
Pewnie się zgodzę z tą twoją tezą, to znaczy mam wrażenie też, że myśmy się wszyscy z nią zgadzali już o wiele wcześniej i to też wynikało z tego, że po prostu wszyscy jak tutaj siedzimy, gdzieś dostrzegaliśmy, że ci kandydaci główni w tych wyborach prezydenckich akurat w tym roku nam chyba po prostu wszystkim nie wyszli. To znaczy jeden człowiek z dosyć szemraną przeszłością, drugi polityk cały czas młody, a jednak w kampanii zmęczony. I ja jednocześnie jakoś podbijając tę twoją tezę, stawiam swoją tezę z pytaniem, czy ta frekwencja w drugiej turze może nie okaże się pierwszy, a w zasadzie no drugi raz od dziewięćdziesiątego roku niższa niż w pierwszej turze.
Wydaje mi się to mało prawdopodobne o tyle, że często się mówi to w czasie różnych wyborów, ale myślę, że obydwie największe siły polityczne uważają, że to jest stawka i gra o wszystko i że ci, którzy przegrają, to czeka ich demobilizacja, destrukturyzacja i jakiś bardziej czy mniej powolny, ale jednak upadek, zmiana lidera i ciężkie czasy. Więc tutaj rozumiem, że masz na myśli tych młodych wyborców Mentzena, którzy po raz pierwszy poszli do wyborów i to zrobili to dla niego, zostali zmobilizowani, bo on przyjeżdżał do nich, mówił do nich, mówił przez media społecznościowe, a teraz mogą nie mieć swojego kandydata i pewnie tak będzie, że część z nich się zdemobilizuje, ale tutaj po prostu spodziewam się uruchomienia innych zasobów przez największe partie.
Ja też trochę po prostu patrzę się na to, że mamy w zasadzie około dwadzieścia pięć procent głosów na antysystem, jeżeli weźmiemy Mentzena, Brauna i Zandberga. Stąd to chyba mój hot take na początek kampanii drugoturowej. Frekwencja w drugiej turze będzie moim zdaniem niższa.
Chyba musimy Państwa zostawić z tym kontrowersyjnym hot take'iem Michała. Wydaje mi się, że to by była kolejna wielka niespodzianka. Doszło tu do niemego zakładu pomiędzy Wojtkiem a Michałem. Ja też chyba bym się spodziewał, że jednak mimo wszystko ta frekwencja będzie wyższa, natomiast podejrzewam, że ona nie będzie dużo wyższa i że będzie, tak jak mówiliśmy w tej rozmowie, dziwna, ponieważ sporo osób zostanie w domach, a zmobilizują się nowi wyborcy, którzy przestraszą się jednej z dwóch Polsk, które będziemy wybierać w tych wyborach. Joanno, Wojtku, Michale, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.